Cześć, siemano, ja jestem Marcel, witajcie w kolejnym urbexie na moim kanale. Dzisiaj ze mną Kamil.
Siemano.
Słuchajcie, jesteśmy teraz w opuszczonej piekarni, która tak naprawdę też nie wygląda niby jak piekarnia. Popada w ruinę, jest ogólnie ona trochę niebezpieczna z tego względu, że zawala się powoli dach. Miejsce też ogólnie tam gdzieś czytałem w internecie, że leje się gdzieś tam woda i tak dalej. Dlatego myślę, że auta. Dlatego myślę, że raczej nie powinno to być żadnych bezdomnych, nikt tutaj nie powinien się kręcić, oprócz nas, tak naprawdę, żeby zrobić film. Nigdzie nie znalazłem też informacji o tym, kiedy piekarnia została opuszczona, nic w tym stylu nie znalazłem. Tylko wiem, że powoli zawala się dach, leje się gdzieś tam woda. Schody też w nie najlepszym stanie, no ale postaramy zwiedzić się to szybko i sprawnie, żeby nie zrobić żadnych tutaj problemów, szkód, ani nic w tym stylu.
To widzimy się w pierwszym pomieszczeniu zaraz. Dobra, jesteśmy. To jest pierwsze pomieszczenie. Ej, budynek jest naprawdę w złym stanie. Można tutaj tu zauważyć, że tu się wszystko wali. Więc tutaj nie ma nic ciekawego. Jakieś opony, słoiki. Serio, nic takiego. Tutaj jest serio.
Tam była ogólnie jakaś druga część, ale tam się tak zawaliło, że prawdopodobnie nie przedostaniemy się tam. A tam nie ma co wchodzić, bo tam to nie wygląda tak samo jak tu. Jak widzicie.
No.
Możesz pokazać to miejsce.
No, serio, wszystko dzisiaj wali.
A jeszcze czytałem, że gdzieś, prawdopodobnie to było tam, w tej drugiej części, okropny smród w łazience. Dlatego na całe szczęście prawdopodobnie, mam nadzieję, ją ominiemy. I ci, którzy patrzyli na stary kanał, to piękne schody. Musimy uważać i to w cholerę.
No. My wchodzimy po schodach, bo serio, tu jest mega, mega niebezpiecznie.
Miałem wrażenie, że jestem w opuszczonym hotelu, jak pierwszy raz tutaj kiedyś wszedłem. To było jakieś 2,5 roku temu.
No, widzimy się u góry, bo tu się mega serio w złym stanie są te schody.
Tak jak też mówiłem, tego nie wspomniałem, ale pomieszczenie też, jak niektóre pomieszczenia miały też charakter gospodarczy. Tak czytałem w internecie. I ogólnie dużo się zmieniło. Tak możecie zauważyć.
Te schody są okropne, serio. Ja po nich wchodziłem, to naprawdę, one się tak uginały, nie. Nie powtarzajcie tego w domu.
To nic ciekawego w sumie. Mamy widok. Jezu.
Powiem wam tak, jeżeli oglądacie to teraz, to nie wchodźcie w takie miejsce.
No. Ej, serio, normalnie czuć, jak się ta podłoga ugina. <laughs> Masakra. Jest mega złym stanie jest ten budynek.
Można zauważyć,
Możecie <laughs> zobaczyć tutaj, co tu się dzieje.
jak byłem tutaj kiedyś, tego kompletnie nie było. Jak możecie też tutaj zauważyć, te wszystkie kable, przewody i tak dalej.
Dobra, my postaramy się jakoś wejść po tych schodach, bo serio jest mega ciężko.
Tam jest tylko już strych.
No to widzimy się zaraz.
Jesteśmy na ostatnim piętrze, to jest cały strych, który też został kompletnie zmieniony, zrujnowany. Zupełnie wygląda inaczej niż kiedyś. Możesz tak dookoła tym. Nie chcemy tam wchodzić głębiej.
Serio, nie chcemy tu wchodzić, bo to jest w fatalnym stanie.
No, lepiej nie ryzykować po prostu, wiecie.
Ale nic nie ma ciekawego.
A nagrywamy to po prostu tylko i wyłącznie na potrzeby odcinka.
Dobra, my schodzimy na dół.
No możesz rozpocząć.
Dobra, zeszliśmy już z tych schodów. I jest serio, tutaj mega ciężko. <laughs> Widzicie, tu nie jest za ciekawie. Serio, jest kompletnie zrujnowane to wszystko.
Jeszcze czytałem, że w niektórych miejscach może być kapiąca woda dodatkowo. Ale jak pierwszy raz tu wszedłem, to było zupełnie inaczej i myślałem, że to jakiś jest opuszczony hotel, a nie opuszczona piekarnia, nie? To jeszcze chyba jakiś stary kask.
No, jakiś kask leży.
Teraz challenge, nie spadnij na dół.
No, serio. Zaraz zobaczycie, jak tu się mega źle schodzi. Jezu.
Schody w strasznie tragicznym stanie.
Strasznie się uginają, serio, ja się... Pełno gwoździ w nich jest. Tu, tutaj, o Jezu.
Ja czytałem ogólnie na tym internecie, że miejsce jest strasznie już niebezpieczne, stary, strasznie zrujnowane. I tu jeszcze stare buty jakieś. Tam może już nie będziemy wchodzić, bo tu... Czekaj. Tu możesz pokazać tak, wiesz. Trochę zrobimy ten odcinek minimalnie dłuższy jeszcze. Wszystko to tak wygląda i wszystko jest kompletnie zawalone. A jak widzicie w tym miejscu, jak to wszystko się zawala, nie chcemy po prostu ryzykować głębszego wchodzenia tutaj. Dlatego jedynie pokażemy jeszcze wam to od zewnątrz.
Wiesz co?
Teraz ten dach się wali tu.
Daj mi telefon, a ja to... Ja przyjąłem na chwilę telefon. Ryzykuję trochę wchodząc tutaj, ale na potrzeby odcinka nagram to dla was. Jak to tu wszystko wygląda, widzicie. Tam prawdopodobnie jest ten cały piec, w którym pieczono te chleby i budynek już jest strasznie w tragicznym stanie. I tu już kompletnie nic nie ma. Stan jest tragiczny. Dlatego wchodzenie w takie miejsca jest strasznie ryzykowne. Ucieka, żeby nie być na kamerze? O kurde. Dobra, możesz przejąć. Trwa dalej nagranie.
Dobra, dobra.
Tam jeszcze prawdopodobnie były kiedyś schody na górę, bo piekarnia była większa kiedyś. W obecnym stanie wygląda tak, ale tak jak mówię, 2 lata temu jakieś jeszcze wszystko było praktycznie jeszcze w dobrym stanie. Coś mi się wydaje, że za kolejne 2 lata być może już tamtej części kompletnie nie będzie, a piekarnia może trafić za kilka lat do rozbiórki całkowicie, dlatego postanowiłem, że zrobimy ten materiał. Ale nie wiem, coś mi się kojarzy, że tam było normalnie przejście jeszcze kiedyś. Ale zobaczymy jedną rzecz.
No.
Chyba, że?
Chyba się nic nie odpali.
<laughs> Widać, jaka ruina. To tak jak mówię, w takich miejscach jest dużo ogólnie bezdomnych, ale w takim miejscu przy zawalonym dachu,
Fajne nagrywki wchodzi. Beka.
raczej takich bezdomnych nie ma. Niektóre miejsca są bezpieczne pod tym względem, a niektóre niestety nie. Także słuchajcie, to by było na tyle. Jeżeli chcecie kolejne urbexy, zobaczymy, w jakie miejsce kolejnym razem się udamy. Zostawiajcie dużą łapę w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy, dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego materiału, który się pojawi. Na razie są materiały codziennie znowu. Także do następnego i cześć!
Siemano.